Arteterapeuta. Twój przewodnik w terapii poprzez sztukę. Wyobraź sobie moment, w którym możesz komunikować się z najgłębszymi zakamarkami swojego umysłu, nie korzystając ze słów, ale poprzez obraz, rysunek czy rzeźbę. Czasami słowa nie wystarczają lub czasem ich brak, by opowiedzieć swój stan, twoje myśli czy uczucia. Językiem nieświadomości są między innymi obrazy, symbole, które pokazują się nam np. w marzeniach sennych. Arteterapeuta pomaga wydobyć te obrazy, uświadomić je sobie, pomóc zinterpretować, towarzyszy w komunikacji z tym, co nieświadome. Zna on techniki terapeutyczne i wie, jak je używać. Poprzez techniki wizualne, takie jak rysunek, malarstwo czy rzeźba, techniki muzyczne, teatralne czy choreograficzne, aż po literaturę, bajkę, fotografię czy film, dobiera odpowiednią, taką, która najlepiej zbuduje most do uzewnętrznienia tego, co nie pozwala iść dalej, co zatrzymuje w bezruchu, co uwiera i zaburza. Dzięki takiej formie terapii, jaką jest terapia przez sztukę, odkrywasz nowy, niejako język, który pozwala ci na nawiązanie kontaktu z najbardziej ukrytymi uczuciami i myślami, umożliwia głębsze zrozumienie swojego wnętrza i tego, kim naprawdę jesteś. Kim jest arteterapeuta? Arteterapeuta to wykwalifikowany specjalista, który posiada kompetencje w dziedzinie arteterapii. Jego głównym zadaniem jest prowadzenie uczestnika przez proces twórczy, który staje się formą terapii i samopoznania. Korzystając z różnych technik, pomaga on wyrazić to, co często trudne do uchwycenia słowami: uczucia, emocje i myśli. Dzięki rozbudowanej wiedzy, kompetencjom zawodowym i kwalifikacjom arteterapeuta jest w stanie dostosować terapię do indywidualnych potrzeb odbiorcy. Odbiorcą arteterapii może być dziecko zagubione w świecie emocji i potrzeb, nie umiejące ich nazwać i określić, młody człowiek, który dojrzewając szuka swojego miejsca w świecie, dorosły zmierzający się z życiowymi wyzwaniami, lękami, traumami i nierozpoznanymi i niezaspokojonymi potrzebami, czy też osoba starsza, która zmaga się z samotnością, poczuciem bycia niepotrzebnym przez wyhamowanie zawodowe, lub osoba z niepełnosprawnością, dla której sztuka staje się formą komunikacji i samorealizacji. Osoby z zaburzeniami, z uzależnieniami, z problemami społecznymi, takimi jak wykluczenie, choroby, bezdomność, również tworząc, mogą odnaleźć zrozumienie siebie i poczucie własnej wartości, wolę walki czy poprawę samopoczucia psychicznego.
Język arteterapii. W świecie, gdzie codzienność jest nasycona hałasem, stresami i nieustannym pośpiechem, arteterapia oferuje oddech i ukojenie, stając się innowacyjną metodą terapeutyczną, która pozwala na głęboką introspekcję i połączenie emocjonalne. Tam, gdzie słowa nie są w stanie oddać głębi uczuć i myśli, arteterapeuci z wprawą i empatią, w zależności od potrzeb, poprzez wykorzystanie różnych środków artystycznych, takich jak rysunek, muzykoterapia, biblioterapia czy choreoterapia, umożliwiają uczestnikom arteterapii komunikację z ich wewnętrznym światem. Poprzez staranne wykorzystanie tych technik i metod, arteterapia pozwala na wyrażenie swojego prawdziwego ja, prowadząc przez terapeutyczny proces w otoczeniu, które promuje akceptację, zrozumienie i wsparcie. Narzędzia arteterapeuty. Pracownia arteterapeutyczna to specjalne miejsce, gdzie narzędzia nie są jedynie przedmiotami, ale kluczami do nieświadomości. Wśród nich znajdują się pędzle, farby, glina, instrumenty muzyczne i wiele innych, które w rękach specjalisty stają się medium do eksploracji emocjonalnej. Te narzędzia, tak różnorodne i jednocześnie tak istotne, są sercem terapii sztuką. Arteterapeuta z jego doświadczeniem i umiejętnościami interpersonalnymi kieruje osobę przez proces twórczy. Celem jest nie tylko sam akt tworzenia, ale również zrozumienie tego, co leży u podstaw twórczości. Uczuć, myśli i emocji, które dzięki arteterapii stają się bardziej dostępne i zrozumiałe. Dla kogo przeznaczona jest arteterapia? Bez względu na etap życia, czy to jako młoda osoba wchodząca w dorosłość, chcąca pogłębić samoświadomość, dorosły szukający sensu, chcący redukować stres lub senior wspominający miniony czas, arteterapia jest uniwersalną metodą dostosowaną do potrzeb każdego. Niezależnie od indywidualnych doświadczeń artystycznych czy poziomu zdolności, arteterapeuta jest po to, aby pomóc w odkrywaniu i zrozumieniu siebie. Arteterapia dla dzieci może służyć jako edukacyjne narzędzie, pomagając im wyrażać uczucia i przemyślenia w sposób, którego słowa nie są w stanie oddać. Dla dorosłych może to być droga do refleksji nad ich życiem, przeszłymi wyborami i przyszłymi aspiracjami. Tymczasem seniorzy mogą wykorzystać arteterapię jako platformę do opowiadania o swoich życiowych historiach, przekazując mądrość i doświadczenie poprzez różne formy sztuki.
Sesja z arteterapeutą. Spotkanie z arteterapeutą to wyjątkowe doświadczenie, które różni się od tradycyjnych spotkań terapeutycznych. Już sam gabinet zdradza, że nie jest to zwykłe miejsce. Jest pełne narzędzi służących do wyrażania siebie, takich jak pędzle, farby czy instrumenty muzyczne. Każda sesja jest indywidualnie dostosowana do pacjenta, oferując różne formy ekspresji. Od rysunku, poprzez muzykę, aż po taniec i ruch. W centrum uwagi jest proces terapeutyczny, gdzie pacjent, kierowany przez arteterapeutę, poprzez sztukę odkrywa i analizuje swoje uczucia, emocje i myśli. Podsumowując, arteterapeuta nie jest tylko specjalistą, ale przede wszystkim twoim przewodnikiem i towarzyszem w niezwykłej podróży terapii poprzez sztukę. Gdy konwencjonalne metody terapii okazują się nieskuteczne lub nie dają pełnej satysfakcji, arteterapia staje się atrakcyjnym i wartościowym, alternatywnym rozwiązaniem. Oferuje ona głębsze, bardziej holistyczne podejście do samopoznania, umożliwiając dotarcie do tych części siebie, które mogłyby pozostać nieodkryte w tradycyjnej terapii. Czy po wysłuchaniu artykułu uważasz, że spotkanie z arteterapeutą jest dla ciebie? Czy mógłby ci pomóc? Czy chciałbyś spróbować arteterapii?